If you wake up in the morning and you wake up with a clean slate, your brain is a record of the past.
Jak wstajesz rano, to masz czyste konto. Twój mózg jest zapisem przeszłości.
It's an artifact of everything you've learned and experienced to this moment.
To artefakt wszystkiego, czego się nauczyliście i doświadczyliście do chwili obecnej.
It's the memory bank of everything that you know in your life stored in your gray matter.
To bank pamięci wszystkiego, czego doznaliśmy w życiu, w naszych szarych komórkach.
So the moment people wake up in the morning and they start thinking about their problems, and those problems are memories that are etched in the brain that are connected to certain people and certain objects and certain things at certain times and places.
Gdy ludzie budzą się rano i zaczynają myśleć o problemach, a te problemy to wspomnienia w mózgu, które wiążą się z pewnymi ludźmi, pewnymi rzeczami, chwilami i miejscami.
The moment they wake up in the morning, they start thinking about their problems and their memories of the past, then in a sense, they're thinking in the past.
Gdy budzą się rano, to od razu myślą o swoich problemach i wspomnieniach z przeszłości, czyli jakby myślą w przeszłości.
Now, every single one of those problems has an emotion associated with it.
Każdy z tych problemów jest powiązany z emocją.
So the moment the person thinks of a problem, they start to feel unhappy, or they start to feel sad, or they start to suffer.
Gdy człowiek myśli o problemie, to czuje się nieszczęśliwy, smutny, to zaczyna cierpieć. Ciało tkwi w przeszłości, bo myśli są językiem mózgu, a uczucia są językiem ciała.
Now their body's in the past because thoughts are the language of the brain and feelings are the language of the body. And how you think and how you feel creates your state of being.
To, jak myślimy i jak się czujemy, wyznacza nasz stan bytu.
So then if you have a memory that's connected to emotions or a thought that's connected to a feeling, you're actually producing a stimulus and a response.
Jeśli mamy wspomnienie skojarzone z emocjami, czy myśl skojarzoną z uczuciem, to wyzwalamy bodziec i reakcję.
And a stimulus and a response is what creates conditioning.
Bodziec i reakcja stanowią uwarunkowanie.
So as people begin to remember their problems that are connected to the past and they feel the emotions of the past experience, now their brain and body are being conditioned into the past, and they're firing the same thoughts, hardwiring their brain to the same patterns, and sending the same chemical signal to the body over and over again.
Gdy ludzie wspominają problemy związane z przeszłością, gdy czują emocje dawnego doświadczenia, to mózg i ciało są ukierunkowane na przeszłość i strzelają tymi samymi myślami. Instalują w mózgu te same systemy, wysyłają ten sam sygnał chemiczny do ciała, raz za razem.
And the redundancy of that cycle of thinking and feeling begins to condition the body to live in the past.
I powtarzalność tego cyklu myślenia i czucia sprawia, że ciało zaczyna żyć w przeszłości.
So then the body is so objective that it doesn't know the difference between an actual life experience that's creating that emotion and the emotion the person's creating by memory alone.
Ciało jest tak obiektywne, że nie widzi różnicy pomiędzy faktycznym doświadczeniem, które wytwarza emocje, a emocją tworzoną wyłącznie wspomnieniem.
In fact, over time, the body's believing it's living in the same past experience 24 hours a day, 7 days a week, 365 days a year.
Z czasem ciało zaczyna wierzyć, że żyje tym doświadczeniem 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, 365 dni w roku.
So if you feel like a failure, you'll think thoughts that you are a failure.
Jeśli czujemy się nieudacznikiem, to będziemy mieli myśli nieudacznika.
And the moment you think those thoughts that you're a failure, you'll produce the same chemicals for you to feel like a failure.
Gdy te myśli się pojawią, to zaczynamy wytwarzać substancje chemiczne, które sprawiają, że tak się czujemy.
And people get caught in these loops of thinking and feeling and feeling and thinking.
Ludzie wpadają w tę pętlę myślenia i czucia, czucia i myślenia.
And so then when the body becomes conditioned to be the mind, now it becomes a subconscious state of being.
Gdy ciało zaprogramuje się do bycia umysłem, to staje się podświadomym bytem.
So then to change then is to be greater than the body.
Wówczas zmiana oznacza wyjście ponad ciało.
Now, once people wake up in the morning and they reaffirm their identity based on the past, that familiar past then causes them in the known to The predictable future, which is also the known.
Gdy ludzie budzą się rano, potwierdzają tożsamość opartą na przeszłości, która sprawia, że pragną przewidywalnej przyszłości. Ludzie budzą się rano i sprawdzają telefon, sprawdzają SMS-y, WhatsAppa, LinkedIna, Facebooka, Instagrama, wiadomości, różne e-maile.
So then people wake up in the morning and they check their cell phone and they check their text and their WhatsApp and their LinkedIn and their Facebook and their Instagram. They check the news. They check one email, they check the other email, and they do that every single day.
Tak robią codziennie. To jest nawyk.
So they're in the habit of doing that. And once they get connected to everything known in their lives, the next thing they do is they wake up and they go through a series of routine behaviors, and they do the exact same thing that they did the day before.
Gdy się połączą ze wszystkim, co jest znane w ich życiu, to budzą się i przechodzą serię rutynowych zachowań. Robią dokładnie to samo, co robili dzień wcześniej.
And if you keep doing the same thing in routine, driving to work the same way, seeing the same people, reacting to the same conditions, grocery shopping, buying the same food, eating the same food, sitting in the same chair, watching the same television shows,
Gdy wpadamy w rutynę, jeździmy tą samą drogą do pracy, widujemy tych samych ludzi, reagujemy na te same uwarunkowania, robimy te same zakupy, jemy to samo, siedzimy na tym samym krześle, oglądamy te same programy w telewizji, wysyłamy SMS-y, narzekamy przez telefon.
texting and complaining on the phone. If you keep doing this over and over again, it becomes a habit.
Gdy ciągle robimy to samo, to wytwarzamy w sobie nawyk.
And a habit is redundant set of automatic, unconscious thoughts, behaviors, and emotions that's acquired through repetition.
Nawyk to nadmierne, automatyczne, nieświadome myśli, zachowania i emocje, które wyrabiamy powtarzalnością.
A habit is when you've done something so many times that your body now knows how to do it better than your conscious mind.
Nawyk jest wtedy, jak coś robimy tak często, że ciało potrafi to zrobić lepiej niż świadomy umysł.
So we could say, in a sense, that for most people, their past is going to look a lot like their future, and their future is going to look a lot like their past.
W pewnym sensie przeszłość wielu ludzi wygląda tak samo jak ich przyszłość. A ich przyszłość będzie wyglądać tak jak ich przeszłość.
And in a sense, their body's on autopilot, and it's dragging them into a predictable future based on what they did in the past.
Ciało ma automatycznego pilota, który ciągnie ku przewidywalnej przyszłości, opartej na tym, co robiliśmy w przeszłości.
And they've lost their free will to a program.
Wolna wola ustępuje programowi.
And so that becomes the known as well.
I to się staje czymś znanym.
So then if the body has been habituated, then we have to overcome the habit of being ourselves in our routine lives.
Gdy ciało jest uwarunkowane, to musimy pokonać nawyk bycia sobą w rutynowych życiach.
Now, most people wait for crisis to begin to change.
Większość ludzi zmienia się dopiero w kryzysie.
They wait for something to get so bad that they finally make up their mind to change.
Czekają, aż jest tak źle, że wreszcie trzeba coś zmienić.
And my message is, let's not wait for that.
Ale nie czekajmy na to. Zmieńmy się i podejmijmy decyzję.
Let's change and make important decisions to live a better life before that happens.
Żeby żyć lepszym życiem, zanim tak się stanie.
So if this is the familiar past, and that's the known, and this is the predictable future, which is the known, there's only one place then where the unknown exists, and that's the sweet spot of the generous present moment.
Jeśli to jest znana przeszłość, a to jest przewidywalna przyszłość, to jest tylko jedno miejsce, w którym jest nieznane. I to jest punkt hojnej chwili obecnej.
And when I say to overcome time, I mean to find that present moment.
Gdy mówię o pokonaniu czasu, chodzi mi o odkrycie tej obecnej chwili. Zarezerwuj swoje miejsce teraz, zapisz się dziś i zacznij swoje nowe życie.